Siema, siema, z tej strony kjówi, witam was na moim kanale.
Ej, co ty tutaj robisz? Wypad, idź już mi stąd.
A dobra, idę, idę.
Idź, idź już mi stąd. Idź mieszaj perki w zupie. Siema, siema, z tej strony kjówi, a dzisiaj opowiem wam, jak rozwaliłem cieniasków Lola. Zapraszam. Moi drodzy, tak jak nigdy nie grałem w Lola, tak ta gra taktyczna mnie bardzo wciągła. Ona jest ogólnie od czerwca dostępna. Bardzo fajnie się gra, rozgrywka potrafi trwać nawet pięćdziesiąt minut, no tak czterdzieści parę. Oczywiście jeżeli jesteśmy dobrzy, jeżeli jesteśmy słabi, e, możemy odpaść nawet po kilkunastu <laughs> minutach, więc na luzie. Tutaj jest właśnie filmik, nagrywałem to telefonem, żeby wam pokazać, bo nie miałem włączonego trybu nagrywania i właśnie stała się niesamowita rzecz, bo tam jest takie e, neeko help i to umożliwia nam e, rozmnożenie naszej postaci. I tak mi się trafiło, że pierwszy raz w życiu miałem trzy razy to podczas jednej rozgrywki. I akurat wtedy, o tutaj chciałem dodać jedną postać, która ty, później ją można gdzieś tam znaleźć, bo y, ma lepsze parametry jakby. I rozmnożyłem tą postać bez problemu, miałem tylko jedną ją dostałem. I dzięki temu neeko help mogłem już ją wrzucić na kolejny poziom, czyli miała dwa, dwie gwiazdki, co skutkowało tym, że po prostu y, miażdżyła system, tak? Jeszcze tu lux miałem, e, to jest ta zielona czarodziejka taka i miałem ją tylko jedną, miałem wtedy tylko jedno neeko help. No i kurczę, czekałem, aż znajdę kolejną. Znalazłem, rozmnożyłem i po prostu ekipa była epicka, grało mi się naprawdę bardzo fajnie. Około dziesięciu wygranych pod rząd miałem od samego początku, nabiłem sobie trochę kasy. Fajnie to wszystko wyglądało, później jakaś ekipa trochę podrosła w gwiazdkach, więc mnie rozwaliła, ale efekt końcowy był bardzo fajny. Tu mamy już chyba ostatnie starcie, tak więc zmiażdżyliśmy przeciwników. I jest to któryś raz, który już jestem na pierwszym miejscu i tak pomyślałem, że wrzucę wam pokazać. Może też gracie w Lola, to byśmy może razem kiedyś wspólnie pograli i się porozwalali. I ogólnie tak, jeżeli filmik Ci się podobał, zostaw lajka, daj suba, napisz komentarz i to tyle z mojej strony. Trzymajcie się, cześć.